Bo ja nie mam pojęcia, dlaczego w kółko i w kółko przyciągam ciągle ludzi, którzy mnie okłamują, krzywdzą, wykorzystują oraz na sam koniec porzucają. Puenta na koniec, warto zostać. Czego ta osoba nie mówi, a my tego nie słuchamy. Skoro byłem czy byłam z osobą przemocową, to wykształciłem czy wykształciłam adekwatne mechanizmy tolerujące przemoc, tak? Bo przemocowiec, przemocowiec krzywdzi ofiarę, a ofiara, przyzwalając na takie nadużycia, krzywdzi adekwatnie samą siebie i swoich najbliższych. I tak samo nie chce, jak i ta osoba przemocowa, wziąć osobistej odpowiedzialności za sytuację, pozostając w immobilności decyzyjnej. Patrzcie Państwo, związki z osobami, które, które piją i biorą. Bo bycie w relacjach przemocowych, toksycznych i trudnych oparta jest na niezaspokojonych potrzebach, na niedojrzałości emocjonalnej i psychologicznej, jak również czasem neurologicznej, instynkcie, ignorancji, braku wykształcenia, zdolności do autorefleksji, bo tam zdrowy instynkt przetrwania po prostu umarł pod naporem instynk-, instynktu seksualnego. I ci ludzie przemocowi nie zmienili się w potwora w jeden dzień, ale dla własnego benefitu ofiara, tak, e, iluzji, wybiera nie zauważać, bo terapia traumy to przede wszystkim uporanie się z mechanizmem złudzenia. Więc jakie zatem są przyczyny zakłóceń we właściwym rozpoznaniu sytuacji z dniem numer jeden? Bo kiedy te mechanizmy obronne zablokują nam dostęp do nadużyć doznanych w dzieciństwie i nie tylko, możemy dorosnąć i poślubić osobę bardzo podobną do tego rodzica płci przeciwnej, który nas upokarzał czy też poniżej. I zwykle nie zdajemy sobie z tego sprawy, pogłębiając tą energię wiktymizacji. Zniekształcenie lub zablokowanie niektórych lub wszystkich wspomnień, tak? Czyli ta pamięć autobiograficzna powoduje, że jesteśmy zupełnie ślepi na jakiekolwiek podobieństwa między osobą, którą wybraliśmy sobie na towarzysza życia, a rodzicem, który nas krzywdził, czyli ignorujemy wszystkie czerwone flagi jak leci i swoją zdrową intuicję również, bo to zauroczenia, chemia, limerencja jest niczym innym niż aktywowaniem się systemu pozabezpiecznego stylu przywiązania do pionu, idealnie odwzorowując niezaadresowane wyzwalacze i wytrenowane toksyczne wzorce zachowania i relacje oparte na potrzebie i instynkcie zawsze będą prowadzić do nadużyć, do stresu pourazowego, do odrealnienia i dezintegracji osobowości. Więc albo zapłaci się cenę determinacji, albo cenę rozgoryczenia sobą, bo to, co pokazują badania, że my najwięcej czasu oraz naszych bezcennych zasobów, chociażby tego czasu, którego się nie da odpis- od, odkupić za żadne pieniądze, e, tracimy w życiu na interakcje z niewłaściwymi ludźmi i kultywowanie deficytów, które z tego wynikają, gdzie otrzymujemy nic lub bułkę tartą e, oraz obronę, dlaczego robimy to tak długo. Dokładnie obronę cudownego zewnętrznego wizerunku, prawie jak woda cudownego zlichenia, przemocowej rodziny, gdzie kieliszek to rozgrzeszenie dla bicia, nadużyć i zmowy milczenia. Zgoda, aby tej zgody nie było, bo co ludzie powiedzą. I niech tylko ktoś podniesie, co jest pod dywanem, ten na stos, bo może upaść ta zbiorowa persona, ta zbiorowa iluzja i wtedy wszystkich, tak, e, e, to poczucie wartości wszystkim szlag trafi, bo tam nie ma żadnego rdzenia, tam nikt nie może się rozwijać, bo to jest wbrew systemowi, każdy ma pozostać taki sam. Tam ludzie się boją o emocje i uczucia innych bardziej niż o swoje własne i tolerują kolejne nadużycia, tłumacząc sobie, bo to rodzina, tak? I mają inny system wartości dla rodziny przemocowej, a inny dla innych ludzi, bo nie mają prawa do emocji, bo emocje były grzechem w dzieciństwie i każdy będzie znajdować to racjonalne wytłumaczenia dla swoich wartości, zasad, braku granic bądź całkowitego ich niewykształcenia na rzecz narcystycznego, skostniałego systemu powielonego od zmierzchu cywilizacji. I tam jest lęk, a jak istnieje lęk, to nie ma miejsca na miłość, bo wygrywa kontrola i monitoring nieskaza- nieskazitelnego na zewnątrz systemu. Tam się nie rozumie, że miłość nie jest czymś, co można wygrać, stracić bądź zdobyć. Nie można tego znaleźć poprzez jakąkolwiek kontrolę lub manipulację sobą bądź innymi osobami. Nie można znaleźć miłości w wyniku współzależności lub męczeństwa i zatracania się. To jest wbrew, wbrew zdrowemu rozsądkowi i znajduje się miłość, kiedy można być w pełni obecnym z tym, e, którzy są bezbronni przede mną i ja przed nimi. I wsłuchając się głęboko w wewnętrzny swój świat, jak i ich świat, pozostając w takiej doskonałej łączności ze swoimi własnymi potrzebami, jak i cudzymi. I wszystko zaczyna się od tego, żeby zrozumieć, co jest normą, a co jest psychopatologią. I proszę Państwa, ja Wam tutaj obalę, przynajmniej postaram się, ten mit, że jak się, jak się przepracuje traumę, to żadne randomy nie będą mi wpadać do życia. To jest nieprawda, bo to jest bardzo duży przypadek. Natomiast jeżeli Państwo będziecie chcieli tą traumę przepracować, to nie będzie tego mechanizmu złudzenia, który Wam pozwalał do tej pory te czerwone flagi nie tylko pomijać, ale również akceptować niedopuszczalne zachowania. Więc to nie jest tak, że my przyciągamy tych toksycznych ludzi, my pozwalamy po prostu im zostać i to jest puenta na koniec. Gratuluję, żeście Państwo do tego momentu dotrwali. W nagrodę można sobie pobrać bezpłatny P D F do tego, żeby zobaczyć, czego Wam nie zrobią dojrzali, przyzwoici ludzie. Tak, link do tego P D F-u jest pod tą transmisją. Do zobaczenia po drugiej stronie fascynujących relacji, które są dla chętnych, którzy chcą wykonać psychologiczną, duchową czy rozwojową pracę, która będzie miała efekty w Waszych policzalnych rezultatach.